Opozycja demokratyczna w latach siedemdziesiątych niejednokrotnie wypowiadała się na temat polityki zagranicznej. Do najważniejszych tekstów należały opracowania tajnej organizacji Polskiego Porozumienia Niepodległościowego. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku opublikowano tekst Polska a Niemcy, w którym zawarto tezę, że nie będzie niepodległej Polski bez Zjednoczonych Niemiec i nie będzie Zjednoczonych Niemiec bez niepodległej Polski. W innym tekście, opublikowanym w siedemdziesiątym dziewiątym roku, zatytułowanym Polska i Europa, twierdzono, że najlepszym sposobem zabezpieczenia niepodległości Polski będzie wejście do wspólnoty europejskiej.
Dążenia Niemców do zjednoczenia obu państw niemieckich w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku stały się realne. Duża część polskiej opozycji uznała je za uzasadnione. Dla komunistów zagrożenie niemieckie przez wiele lat stanowiło alibi dla pozostawania Polski w sowieckiej strefie wpływów i stacjonowania wojsk sowieckich w Polsce. Priorytety polskiej polityki zagranicznej Komitet Obywatelski przy przewodniczącym Solidarności Lechu Wałęsie określił najpełniej w oświadczeniu z kwietnia osiemdziesiątego dziewiątego roku. Głównym celem narodu polskiego w nowej sytuacji politycznej powstałej w wyniku obrad Okrągłego Stołu jest zapewnienie suwerenności państwa, której wyrazem jest niezawisłość polityczna i gospodarcza. Inne cele to zapewnienie bezpieczeństwa, przezwyciężenie będącego wynikiem zimnej wojny podziału Europy i rozwój współpracy międzynarodowej.
Zapewnienie niepodległości wymagało ułożenia stosunków w ramach Układu Warszawskiego na zasadach równouprawnienia. Układ Warszawski sankcjonował podporządkowanie państw Europy Środkowo-Wschodniej i ich armii Związkowi Sowieckiemu. Na rozkaz władz moskiewskich w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku wojska Układu przeprowadziły interwencję w Czechosłowacji, podczas której krwawo zdławiono proces demokratyzacji. W operacji wzięło udział siedemset pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy. W okresie zimnej wojny Polska graniczyła z Niemiecką Republiką Demokratyczną, Związkiem Sowieckim oraz Czechosłowacją. Po osiemdziesiątym dziewiątym roku sąsiadem Polski na zachodzie stały się Zjednoczone Niemcy, na wschodzie Ukraina, Białoruś, Litwa i Rosja, okręg kaliningradzki, a na południu Czechy i Słowacja. Żadne z państw, z którymi graniczyła Polska przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, samodzielnie już nie istnieje. Pierwszoplanowym zadaniem polskiej polityki zagranicznej stało się traktatowe uregulowanie stosunków ze wszystkimi sąsiadami. Zawarte umowy podkreślały suwerenność nowo powstałych państw oraz gwarantowały prawa mniejszości polskiej za granicą i mniejszości narodowych w Polsce. Szczególną rolę przykładano do współpracy ze Stanami Zjednoczonymi.
Mister Lech Wałęsa, chairman of Solidarność.
Entuzjazm, z jakim Lech Wałęsa został przyjęty w listopadzie osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdy przemawiał przed połączonymi izbami Kongresu Stanów Zjednoczonych, umocnił przekonanie o pierwszoplanowej roli Solidarności w przezwyciężeniu pojałtańskiego podziału świata.
My, naród. We the people.
Utworzenie rządu Tadeusza Mazowieckiego umożliwiło rozpoczęcie procesu normalizacji stosunków z Niemcami.
Przekażcie sobie znak pokoju. Gebt einander das Zeichen des Friedens.
Symbolicznym wyrazem zbliżenia polsko-niemieckiego była msza święta w Krzyżowej z udziałem premiera Rzeczypospolitej i kanclerza Niemiec. Odprawiano ją w czasie, gdy upadał mur berliński i rozpoczynał się proces zjednoczenia Niemiec. Polska dążyła do ostatecznego traktatowego potwierdzenia przez Zjednoczone Niemcy naszej zachodniej granicy. W słynnych dziesięciu punktach kanclerza Kohla problem ten nie został jednak uwzględniony.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Tadeusz Mazowiecki podjął ofensywę dyplomatyczną mającą na celu uzyskanie poparcia dla polskich postulatów przez państwa biorące udział w rozmowach dwa plus cztery, dwa państwa niemieckie oraz cztery kraje ponoszące odpowiedzialność za Niemcy po drugiej wojnie światowej, czyli Stany Zjednoczone, Związek Sowiecki, Francja i Wielka Brytania. Traktat dwa plus cztery potwierdził, że Zjednoczone Niemcy składać się będą wyłącznie z istniejących Niemiec Wschodnich, Zachodnich i Berlina. W stosunkach ze Związkiem Sowieckim, a następnie z Rosją, głównym celem polskiej polityki zagranicznej było przekształcenie dotychczasowych relacji podległości w relacje równoprawne i partnerskie.
Sztandar Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej wyprowadzić. W imieniu nowej partii co robimy? Czy kto tutaj? Proszę?
Będąca sukcesorem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, nowo powstała Socjaldemokracja Rzeczypospolitej Polskiej opowiadała się za utrzymaniem Układu Warszawskiego oraz sprzeciwiała się obecności NATO w granicach Polski. Polska polityka wschodnia na początku lat dziewięćdziesiątych określana była mianem polityki dwutorowości. Charakteryzowało ją utrzymywanie dobrych stosunków jednocześnie z centrum Związku Sowieckiego w Moskwie i na szczeblu republik. Polityka ta obiektywnie wspierała niepodległość państw, które miały powstać na gruzach Związku Sowieckiego. Ważne znaczenie w polityce zagranicznej miała współpraca z państwami Europy Środkowej. Szczyt przywódców Polski, Czechosłowacji i Węgier w węgierskim mieście Wyszehrad w lutym dziewięćdziesiątego pierwszego roku nadał instytucjonalną formę tej współpracy. Polska przyłączyła się do zainicjowanych przez Węgry i Czechosłowację działań zmierzających do rozwiązania Układu Warszawskiego, co nastąpiło ostatecznie w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dążono do podpisania nowego traktatu ze Związkiem Sowieckim. W projektach porozumienia Moskwa proponowała wprowadzenie zakazu przystępowania do sojuszy i stacjonowania obcych wojsk, na co Polska nie mogła się zgodzić. Rosja zmieniła swoje stanowisko dopiero po nieudanym puczu Janajewa w sierpniu dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tekst traktatu został podpisany już po rozwiązaniu Związku Sowieckiego podczas wizyty prezydenta Lecha Wałęsy w Moskwie w maju dziewięćdziesiątego drugiego roku.
Polska była pierwszym państwem, które uznało niepodległość Ukrainy, stojąc na stanowisku, że odzyskanie i utrzymanie niepodległości tego kraju ma zasadnicze znaczenie dla bezpieczeństwa całego regionu. W wyniku transformacji ustrojowej po roku osiemdziesiątym dziewiątym państwowe przedsiębiorstwa zaczęły przekształcać się w jednoosobowe spółki akcyjne Skarbu Państwa. Była to przejściowa forma przed prywatyzacją. Proces ten dotyczył zakładów przemysłowych, w tym hut, stoczni, banku P K O, P Z U. W ciągu dziesięciu lat transformacja objęła ponad tysiąc pięćset przedsiębiorstw. Wiele z nich rozpoczęło działalność poza Polską, na przykład grupa P Z U na litewskim rynku ubezpieczeniowym, a w dwa tysiące piątym roku na rynku ukraińskim.
Лише П З У гроші сплачує.
P Z U Ukraina.
P K N Orlen inwestuje między innymi na Litwie, w Niemczech, Czechach i Kanadzie. Postulat wycofania wojsk sowieckich z terytorium Polski przedstawił przewodniczący Solidarności Lech Wałęsa w styczniu dziewięćdziesiątego roku i zażądał od ambasadora sowieckiego wycofania wojsk do końca roku. Premier Tadeusz Mazowiecki postawił ten postulat dopiero dziewięć miesięcy później. Czynnikiem sprzyjającym było zawarcie przez Niemcy porozumienia o wycofaniu trzystu tysięcy wojsk sowieckich z terenów byłych wschodnich Niemiec. Polska, wykorzystując swoje położenie, zatrzymała na pewien czas przejazd pociągów tranzytowych wiozących żołnierzy rosyjskich z Niemiec do Rosji, stawiając warunek, by Rosjanie wycofali się jednocześnie z terytorium naszego kraju. Ostatecznie proces wycofywania sześćdziesięciu czterech tysięcy żołnierzy rosyjskich rozpoczął się w kwietniu dziewięćdziesiątego pierwszego roku i trwał ponad dwa lata.
Generálního tajemníka politického poradníka.
Rozwiązanie Związku Sowieckiego, Układu Warszawskiego i Rady Wzajemnej Pomocy Gospodarczej w dziewięćdziesiątym pierwszym roku spowodowało, że jeden biegun polityki światowej na jakiś czas przestał istnieć. Rada Wzajemnej Pomocy Gospodarczej została utworzona z inicjatywy Stalina w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Sekretariat Rady mieścił się w Moskwie. R W P G miało wspierać rozwój gospodarki, przyspieszanie postępu technicznego, podniesienie poziomu industrializacji, wzrost wydajności pracy i zwiększenie dobrobytu państw członkowskich. Efekty były co najmniej mierne. Działalność Rady podlegała ścisłej cenzurze prasowej.
Wiedza o sowieckiej okupacji ziem polskich zaanektowanych po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stanowiła przez lata białą plamę w historii Polski. Dopiero po upadku komunizmu tragiczna prawda o masowych wywózkach, łagrach i dziesiątkach tysięcy pomordowanych stała się ogólnie dostępna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku prezydent Rosji Borys Jelcyn przyznał oficjalnie, że to władze sowieckie odpowiadają za zbrodnię katyńską. Po latach żmudnych negocjacji udało się wybudować cmentarze katyńskie. Rodziny pomordowanych wraz z przedstawicielami najwyższych władz Rzeczypospolitej mogły wreszcie jawnie oddać hołd swoim bliskim. Wiele lat później, w drodze na jedną z takich uroczystości, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku miała miejsce katastrofa polskiego samolotu rządowego w Smoleńsku z delegacją, która leciała na obchody siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Pod Smoleńskiem zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób. Wśród ofiar znaleźli się prezydent Rzeczypospolitej Lech Kaczyński z małżonką oraz ostatni prezydent na uchodźstwie Ryszard Kaczorowski. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku po rozwiązaniu Związku Sowieckiego premier Jan Olszewski określił członkostwo w NATO jako cel strategiczny Polski. Znalazło to odzwierciedlenie w doktrynie obronnej z jesieni dziewięćdziesiątego drugiego roku, w której stwierdza się jednoznacznie, że Polska dąży do uzyskania członkostwa w NATO. Członkostwo w NATO było środkiem do realizacji celu nadrzędnego, jakim było trwałe bezpieczeństwo kraju. Ważne znaczenie miała deklaracja prezydentów Borysa Jelcyna i Lecha Wałęsy z sierpnia dziewięćdziesiątego trzeciego roku, w której prezydent Rosji potwierdził, że nie widzi przeszkód dla wstąpienia Polski do sojuszu. Mimo że kilka tygodni później Rosja wycofała się z tej deklaracji, problem rozszerzenia NATO stanął na porządku dziennym gabinetów politycznych państw zachodnich. Staraniom Polski sprzyjały Niemcy, które nie chciały być państwem frontowym.
W programie Partnerstwo dla Pokoju ze stycznia dziewięćdziesiątego czwartego roku Sojusz zaproponował krajom nienależącym do niego wspólne ćwiczenia wojskowe, uczestnictwo w operacjach pokojowych i humanitarnych. Wybór w dziewięćdziesiątym piątym roku na urząd prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, związanego z postkomunistami, nie zmienił prozachodniego kierunku polskiej polityki zagranicznej. Wojna w byłej Jugosławii i interwencja NATO uzasadniała sens obecności wojsk amerykańskich w Europie. Wzmocnione zostały więzy transatlantyckie. Uczestnicząc w tej operacji Wojsko Polskie poznało w działaniu standardy i procedury obowiązujące w sojuszu. Wielonarodowy Korpus Północno-Wschodni NATO w Szczecinie został powołany w dziewięćdziesiątym ósmym roku przez Polskę, Niemcy i Danię. Aby znaleźć się w NATO, Polska wysuwała ważne argumenty moralne, że trzeba naprawić krzywdzące decyzje jałtańskie, w wyniku których Europa Środkowa znalazła się w strefie wpływów Związku Sowieckiego. Sojusz Północnoatlantycki przyjął Polskę, Czechy i Węgry do swego grona w marcu dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, w pięćdziesiątą rocznicę swego powstania. Tym samym zrealizowany został podstawowy cel polskiej polityki zagranicznej.
Jesteśmy w NATO dla naszej i waszej wolności.
Członkostwo w NATO przyczyniło się do zwiększenia poczucia bezpieczeństwa oraz postrzegania Polski jako państwa stabilnego. Zwycięstwo Solidarności w wyborach czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku i będące ich konsekwencją wprowadzenie demokracji dały Polsce nadzieję, że proces integracji europejskiej nie zatrzyma się na linii Odry. Cele, jakie stawiała sobie Polska wobec wspólnot europejskich, dotyczyły uzyskania wsparcia dla transformacji gospodarki oraz pomocy finansowej dla wyrównania różnic rozwojowych. W kwietniu dziewięćdziesiątego pierwszego roku podpisano akt założycielski Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie, która mieściła się w budynku byłego Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Na pierwszej sesji notowano akcje pięciu spółek, a łączny obrót wyniósł około dwóch tysięcy dolarów. W październiku dwa tysiące osiemnastego notowano na rynku podstawowym akcje czterystu siedemdziesięciu spółek, w tym pięćdziesięciu zagranicznych, których łączna kapitalizacja wynosiła ponad bilion złotych.
De Europese overeenkomsten die wij zo straks gaan ondertekenen, nou,
W grudniu dziewięćdziesiątego pierwszego roku Polska podpisała Układ Europejski, ustanawiający stowarzyszenie ze wspólnotami europejskimi. W preambule stwierdzono, że ostatecznym celem Polski jest członkostwo we wspólnotach. Polska uzyskała pomoc finansową w ramach programu na rzecz restrukturyzacji gospodarki. Rada Europejska określiła w czerwcu dziewięćdziesiątego trzeciego roku tak zwane kryteria kopenhaskie, których spełnienie było warunkiem uzyskania członkostwa. Należały do nich utworzenie instytucji gwarantujących demokrację, przestrzeganie rządów prawa, respektowanie praw człowieka, w tym mniejszości narodowych, funkcjonowanie sprawnej gospodarki rynkowej, posiadanie potencjału umożliwiającego sprostanie konkurencji wewnątrz Unii. W kwietniu dziewięćdziesiątego czwartego roku Polska złożyła formalny wniosek o uzyskanie członkostwa w Unii Europejskiej. Korzyści polityczne to stabilizacja systemu, zwiększenie bezpieczeństwa obywateli, przezwyciężenie podziału kontynentu oraz ściślejsze związki z zachodnią częścią Europy. Korzyści gospodarcze polegają na udziale w jednolitym rynku, korzystaniu ze swobody przepływu towarów, usług, osób i kapitału, dostępu do środków pomocowych, zwiększeniu inwestycji zagranicznych oraz przepływie nowoczesnych technologii do polskiej gospodarki. Korzyści społeczne wynikały ze zbliżenia do europejskich standardów w dziedzinie bezpieczeństwa, warunków pracy, zdrowia, edukacji, ochrony środowiska, nauki oraz modernizacji struktur administracyjnych. Unia Europejska zyskiwała natomiast rozszerzenie strefy stabilności i pokoju oraz dostęp do blisko czterdziestomilionowego polskiego rynku.
On the application by the Republic of Poland, voting five six five, in favor five zero nine, against twenty-five, abstentions thirty-one, that is approved.
W referendum za przystąpieniem do Unii Europejskiej głosowało ponad siedemdziesiąt siedem procent Polaków, przy frekwencji bliskiej sześćdziesięciu procent.
Pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku Polska została członkiem Unii Europejskiej. W ten sposób zrealizowany został drugi główny cel polskiej polityki zagranicznej po odzyskaniu suwerenności w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pierwszym było przystąpienie do NATO, drugim wstąpienie do Unii Europejskiej.